Członkowie Związku Strzeleckiego "Strzelec" Józefa Piłsudskiego zainaugurowali świąteczny okres podczas wspólnej wigilii, która odbyła się 20 grudnia w Sędziszowie Małopolskim. To wyjątkowe wydarzenie nie tylko stanowiło okazję do delektowania się wigilijnymi smakołykami, lecz również do refleksji nad mijającym rokiem oraz przyszłymi wyzwaniami stojącymi przed organizacją, której głównym celem jest rozwijanie ducha patriotycznego wśród młodzieży. Podczas wojewódzkiej Wigilii Strzeleckiej szczególnie wyróżniono osoby zasłużone za wkład w lokalny ruch strzelecki. Nie da się ukryć, że taka wojewódzka Wigilia Strzelecka to jedyna okazja w całym roku, aby spotkać się z dowódcami innych jednostek, zamienić kilka zdań, podsumować rok nie tylko w naszej jednostce, mówi inspektor Bartłomiej Feret, dowódca jednostki strzeleckiej 2051 w Sędziszowie Małopolskim. Podczas tego wyjątkowego spotkania dowódca wymienił inicjatywy i wydarzenia, które były głównymi punktami podsumowania roku.
Niewątpliwie zaznaczyłbym tutaj trzy wydarzenia. Przede wszystkim udział w 80. rocznicy tragicznej śmierci generała Sikorskiego na Gibraltarze. Niesamowite uroczystości dla nas. Był to najdalszy wyjazd, byliśmy jedyną delegacją ze Związku Strzeleckiego Strzelec na tych uroczystościach. Oczywiście tradycyjnie już Monte Cassino w maju i ćwiczenia Wataha. Są to ćwiczenia typowo, zajęcia typowo szkoleniowe, organizowane również przez naszą jednostkę o zasięgu ogólnopolskim, tutaj na terenie w zasadzie trzech powiatów, powiatu ropczycko-sędziszowskiego, strzyżowskiego, głównie dwóch powiatów. Są to takie zajęcia, jakby, które budują też naszą markę, markę naszej jednostki.
Inspektor Bartłomiej Feret wspomniał też o planach na nowy rok.
Przyszły rok jest rokiem podobnym do 2019 roku. Będziemy przeżywać aż trzy bardzo ważne rocznice, 80. rocznice, czyli mówimy tu o Monte Cassino, o Litwie, operacji Ostra Brama i rocznicy wyzwolenia Bredy przez armię generała Maczka. To są trzy takie podstawowe rzeczy. Staramy się już o środki, o dofinansowanie właśnie na te projekty z Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, a oprócz tego już zapowiedziano dwukrotne ćwiczenia właśnie Watahy.
Starszy sierżant Związku Strzeleckiego Norbert Szeliga podkreśla wartość organizacji, zachęcając młodych ludzi do wstępowania w szeregi strzelców.
Sam kiedyś byłem w takim miejscu, w takim momencie, gdzie zastanawiałem się właśnie nad wstąpieniem. Podjąłem taką decyzję i przez pryzmat tych kilku lat na pewno tej decyzji nie żałuję. Dużo mnie ta organizacja nauczyła i też uważam, że dzięki niej wykształciłem swój charakter.
Związek Strzelecki odgrywa ogromną rolę, w szczególności dla młodzieży, która bierze ogromny przykład nie tylko ze względu na barwy, jakie nosimy na mundurach, ale jak i spostrzeżenie na świat. Staramy się wychowywać młodzież w cyklu patriotycznym, zwracać im uwagę na szczególnie ważne wartości, jakie można pozyskać w życiu.
Mateusz Machnica, starszy strzelec Związku Strzeleckiego, dzieli się swoimi ulubionymi zajęciami związanymi z organizacją.
Jako strzelec bardzo lubię uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach patriotycznych, uroczystości 11 listopada, Czy 3 maja bardzo kształtują dobrze postawę patriotyzmu. Osobiście bardzo też lubię wszystkie wyjazdy zagraniczne. Dzięki temu poznajemy historię słynnych postaci, bohaterów Polski, wolności Polski, którzy gdzieś tam za granicą właśnie mają swoje miejsca kultu, gdzie są uroczystości na ich cześć. Na przykład Holandia czy Gibraltar w tym roku. Bardzo mi się podobają takie wyjazdy, bo nigdzie indziej się nie dowiem o takich osobach jak generał Sikorski czy generał Maczek, którzy naprawdę zasługują na to, żebyśmy znali ich historię.
W trakcie spotkania brygadier Marek Matuła, komendant główny Związku Strzeleckiego "Strzelec" Józefa Piłsudskiego, przedstawił plany na najbliższy czas.
Myślimy o przyszłości, składamy sobie życzenia, życzymy zdrowia, szczęścia, pomyślności, etc., etc. Natomiast też niejako tradycyjnie, tak jak też co roku, będę nam życzył, żeby władze państwowe naszego państwa spróbowały może wkomponować nasze doświadczenie, naszą gotowość do pracy w stworzenie takiej spójnej, jak to nazwać, spójnego może projektu czy programu dla młodego człowieka od Orlęcia aż po, jeżeli dojdzie do tego etapu, do żołnierza Rzeczypospolitej. Pracujemy nad tym, ale to dość opornie idzie i miejmy nadzieję, że w tym roku będzie trochę łatwiej.
Związek Strzelecki w Sędziszowie Małopolskim pełni ważną rolę, podkreślił przewodniczący Rady Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim Marek Pająk.
Nawet bym powiedział, że bardzo ważną rolę, szczególnie jeżeli chodzi o pomoc, czy to w różnych zdarzeniach, czy w uroczystościach. No chociażby tu wymienię Święto Wszystkich Świętych, gdzie pełnią rolę organizacyjną w pomocy do dojazdu do cmentarzy, ale oczywiście i taką reprezentacyjną, bo przy okazji uroczystości, czy kościelnych, czy patriotycznych, zawsze na strzelców możemy liczyć, jeżeli chodzi o samorząd sędziszowski.
Życzenia strzelcom złożyli zaproszeni goście, m.in. starosta ropczycko-sędziszowski Witold Darłak, burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć oraz wiceprezydent Rzeszowa Jolanta Kaźmierczak. Oprawę muzyczną Wigilii zapewnili artyści ze Stowarzyszenia Twórców Sztuki.
Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem.